Segregowanie odpadów to nie nowość, ale system kaucyjny już tak. Od niedawna butelki i puszki można oddać i odzyskać pieniądze. To rozwiązanie ma ograniczyć ilość odpadów, które produkujemy na potęgę, ale też pomóc środowisku. Czy mieszkańcy Wielkopolski wiedzą, jak to wszystko działa? To sprawdzała Aleksandra Herudzińska.
Nie orientuję się zupełnie.
Nie korzystam z tego i chyba nie będę korzystać.
By otrzymać zwrot pieniędzy, musimy pamiętać, aby butelka ze specjalnym kodem była czysta i niezgnieciona. Oddajemy ją obsłudze lub wrzucamy do specjalnego automatu. Za szklaną butelkę wielokrotnego użytku dostaniemy złotówkę, za pozostałe pięćdziesiąt groszy.
Raz pójdę zobaczyć, najwyżej więcej nie pójdę.
Tego, jak rzeczywiście sprawdza się system kaucyjny, dowiemy się za kilka tygodni. Przedsiębiorstwa systematycznie analizują zachowania klientów.
Tylko w samym styczniu do dnia dzisiejszego zebraliśmy blisko cztery miliony opakowań i kaucyjnych, i niekaucyjnych. Jest to znaczna różnica. Widzimy, że klient powoli się przyzwyczaja do tego pozytywnego nawyku, jakim jest zwrot butelek.
System kaucyjny już od kilku lat działa w niektórych europejskich państwach, na przykład Estonii, Holandii, Niemczech, Norwegii czy Szwecji.
Najbardziej opieramy się na wrażeniach z innych krajów. Skoro wszędzie to się udaje, to czemu miałoby się nie udać u nas?
Dzięki nowym nawykom więcej odpadów może być poddanych recyklingowi.
Natomiast jest to element dużo szerszej układanki.
Bo ekologia zaczyna się tam, gdzie zamiast wyrzucać coś do kosza, staramy się to wtórnie wykorzystać lub naprawić. Rocznie statystyczny Polak wytwarza średnio trzysta siedemdziesiąt kilogramów śmieci. Aleksandra Herudzińska, Teleskop.